PiSu i Konfederacji w Sejmie ukrywa prawdę o sobie. Ten plakat nie został wpuszczony przez Straż Marszałkowską na konferencję prasową, gdzie chcieliśmy powiedzieć o tym, kto tak naprawdę jest współsprawcami ataków na punkty szczepień. Dlaczego? Dlatego, bo odważyliśmy się na tym plakacie powiedzieć prawdę, wskazać nazwiska osób w Sejmie, które są przeciwko szczepieniom i pokazać ich twarze. Bo to nie, nie jest tylko koło Konfederacji. Konfederacja ma też swoich przyjaciół w Prawie i Sprawiedliwości i w całej Zjednoczonej Prawicy. Bo kogo widzimy na tym plakacie? Bo widzimy tam posła Janusza Kowalskiego z Solidarnej Polski. Widzimy Annę Marię Siarkowską z klubu PiS. Widzimy Zbigniewa Girzyńskiego, który był do niedawna prominentnym politykiem PiS. Bo te osoby podpisały się pod antyszczepionkowym projektem Konfederacji, który zakazywałby promocji szczepień i zakazywałby przywilejów dla osób zaszczepionych. Szanowni Państwo, PiS i Konfederacja to jedna koalicja. Koalicja antyszczepionkowa. Chcą uciszyć prawdę o sobie. Nie chcą, żeby ich nazwiska były pokazywane, ale my się nie damy. Będziemy mówić głośno o tym, kto chce zatrzymać proces szczepień w Polsce i kto chce być odpowiedzialny za czwartą falę pandemii i za kolejne tysiące zgonów.
Ja się chciałem, ja się zastanawiam, czy to są głupcy, czy kłamcy. Czy to są głupcy, czy kłamcy. Kiedy cały racjonalny świat szczepi się, wzywa do szczepień, ta, w polskim Sejmie powstaje ta oto koalicja foliarzy. Głupcy czy kłamcy? Czy kłamią, czy kłamią, wiedząc, jaka jest prawda, dla swoich politycznych korzyści i dla słupków poparcia, czy też są to głup, po prostu głupcy, którzy sami nie wiedzą, co mówią, którzy wierzą w jakieś spiskowe teorie, a nie naukę. My, Partia Zieloni, mówimy jasno. Tak dla szczepień, tak dla nauki. Nie dla fake newsów i nie dla antynaukowego bełkotu. Nie dla koalicji foliarzy.
Dobra.